Równowaga w życiu. Wydaje się, że to taki króliczek, którego ciągle gonimy i nie możemy go złapać. Co to w ogóle jest ta równowaga? Nazywam się Emilia Kulpa-Nowak. Jestem coachem i trenerką porozumienia bez przemocy. W podcaście Poziom Miłości wspieram Cię w budowaniu relacji marzeń ze sobą i z innymi też. Kiedy myślę sobie o równowadze w życiu, to pierwsze przychodzi mi do głowy koło życia i taki pomysł, żeby poszczególne obszary naszego życia zbalansować. Zbalansować i wtedy odpowiedź, która się pojawia jako pierwsza, żeby było tak w miarę porówno, żeby w miarę w każdym z nich się rozwijać i żeby w każdym czuć satysfakcję. W obszarze rodziny, pracy, przyjaźni, odpoczynku, sportu, finansów, rozwoju, relacji z dziećmi, z innymi osobami. I tak wszędzie inwestować swoją energię i w każdym obszarze się realizować. I to jest taka pierwsza myśl i bardzo długo byłam przywiązana, że to wtedy można mieć równowagę w życiu, kiedy się ma zaopiekowane wszystkie obszary. I tylko jedna rzecz mi nie dawała spokoju, kiedy Covey napisał w swojej książce, że jego córka po urodzeniu dziecka powiedziała do niego: słuchaj tato, no nie mogę się realizować we wszystkich obszarach. A on jej odpowiedział: kochana, ty masz teraz małe dziecko i to jest twoja praca, to jest twoje miejsce do realizowania. No i jak to teraz pożenić, że czasami czegoś jest więcej, a tutaj przecież wszystkie obszary chciałyby być zaopiekowane. Zaczęłam widzieć równowagę w życiu trochę inaczej, jako takie miejsce, w którym my jesteśmy zbalansowani, scentrowani, w miarę zaopiekowani, w jakiejś homeostazie, w takim poczuciu, że jest dobrze, że kiedy mam małe dziecko, to poświęcam uwagę jemu i nie poświęcam wtedy uwagi na przykład pracy. A kiedy mam większe dzieci albo nie mam dzieci, mogę więcej poświęcać uwagi na przykład pracy czy znajomym, czy rozwijać się w zakresie sportu, rozwoju osobistego i tak dalej. Te miejsca nie muszą, te obszary nie muszą być porówno realizowane. Ważne jest to, żeby wracać do centrum. I teraz co ja mam na myśli, jak mówię centrum? W takim świecie, w którym żyjemy teraz, zazwyczaj jest bardzo dużo stresu, pośpiechu, oczekiwań przeróżnych, ciśnienia na różne rzeczy. Jeżeli jesteśmy w stanie Wychodzić z tego stresu i oczekiwań, z tego pośpiechu, z tych niezaspokojonych potrzeb, z tych różnych emocji, które nas wysadzają gdzieś na orbitę. Złość, irytacja, duży smutek, ale też podekscytowanie, rozsadzająca nas pozytywna energia i wracać do centrum, w to miejsce, w którym potrzeby po prostu są, one wszystkie tam są, możemy je wszystkie spotkać, możemy tam po prostu bezpiecznie lądować, bezpiecznie tam być i wtedy być w równowadze, przyjmując życie takie, jakim jest, ludzi takimi, jakimi są, odpuszczać oczekiwania, odpuszczać nasze lęki, strachy, nasz stres. Jak to zrobić? Myślę, że przede wszystkim warto zwolnić albo przynajmniej zwalniać, bo czasami trudno jest zwolnić, zwłaszcza jak mamy dużo pracy, dużo obowiązków, dużo rzeczy nas goni, nasze życie nas goni, ale jednak starać się zwalniać, wyhamowywać, dawać sobie czas wolny, czas odpoczynku, czas wakacyjny, pamiętając, że wakacje to jest przecież tylko kwestia jakiejś umowy, to wcale nie muszą być wakacje w środku lata. Zwalniać i dawać sobie oddech. Zwalniać możemy w każdym dniu. To nie jest tak, że wydzielamy sobie z roku 2 tygodnie na wakacje i wtedy zwalniamy, a potem gnamy. Zwalniać możemy każdego dnia, dając sobie po prostu minutkę, 5 minutek na oddech, na kontakt ze swoim ciałem, na to, żeby posłuchać swojego serca, żeby posłuchać swoich myśli, żeby zobaczyć swoje uczucia, żeby zobaczyć, czy nasze ciało jest w rozedrganiu, czy jest wychillowane, spokojne, żeby posłuchać tego, co się w nas dzieje, żeby sobie pomyśleć pozytywnie o świecie, żeby mieć chwilę wdzięczności, chwilę przyjmowania radości, chwilę docenienia tego, co mamy, tego, co jest wokół nas. Tej bezpiecznej podłogi i sufitu, o którym już mówiłam kiedyś. Tych miejsc, w których po prostu jest nam dobrze, żeby zauważać to, co mamy, a nie tylko koncentrować się na tym, czego nie mamy. Bardzo pomocna tutaj będzie uważność. Zauważanie tego, że świeci słońce, że drzewa mają liście, albo że nie mają liści, że jest śnieg, albo jest gorąco, że mamy wodę, że mamy znajomych wokół nas, że mamy innych ludzi, których mijamy po drodze. Uważne przyglądanie się światu, koncentrowanie się na chwilach.
I instalowanie dobra w naszym życiu. Zatrzymywanie się na tych momentach, na tych krótkich chwilach, które są piękne, które nas wspierają, które nas wzbogacają i zobaczenie, że możemy je chociaż na chwilę przytrzymać, chociaż na chwilę poczuć mocniej i wklepać je jak balsam. To taka przenośnia, mam nadzieję, że Ci jakoś pomaga to zobaczyć. Jak balsam w nasze całe ciało, żeby móc się poczuć w tej chwili jakoś bardziej, żeby móc ją sobie zainstalować do swojego ciała. To nic innego jak trening pozytywnej neuroplastyczności. Czyli takie rzeczy, które wspierają nas w tym, żeby koncentrować się nie tylko na tym, co w naturalny sposób zauważamy, co jest właśnie związane ze stresem, z pośpiechem, z tym, że rzeczy się czasami nie udają, że czasami są spóźnione albo jakieś trudne, ale też, żeby widzieć tą drugą stronę, że rzeczy się udają, że jesteśmy, że żyjemy, że oddychamy, że mamy wokół siebie bliskich, że jesteśmy bezpieczni, że jesteśmy kochani, że mamy znaczenie w świecie, w naszym życiu. I wtedy możemy znaleźć ten balans, wydaje mi się, że dużo, dużo łatwiej. Przestajemy gonić króliczka, zaczynamy się po prostu do niego przytulać i utulić swój mózg, który czasami jest taki rozedrgany, utulić swoje ciało, uspokoić się trochę, wyciszyć, zdjąć trochę z oczekiwań i w ten sposób zyskiwać więcej balansu, równowagi w życiu, podejmując decyzję, któremu obszarowi teraz chcę poświęcić więcej uwagi.